Cześć Wam, tu oczywiście Clio i dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje trzy przeróbki Little Pet Shop. Są one z pewnej gry, a niniejszym Five Nights at Freddy's. No, jedna jest z trzeciej części, a dwie z pierwszej. A więc może zacznijmy od tej, która jest z pierwszej, a raczej tych dwóch. Pierwszy jest to Freddy Fazbear. Wygląda on tak, no... W sumie malowałam wszystkie zwykłymi farbami plakatowymi, więc jakby co się mnie nie czepiać, te oczy, te oczy mnie rozwalają. Normalnie są, no nie podobają mi się zbyt. I no, są takie, jakie są. No ale cóż, um, nie wyszedł mi aż tak źle. Kolejną przeróbką jest to Chica. Chica ma słodki śliniaczek z napisem Let's Eat i no ogólnie tu mi się trochę zdrapała. No ale cóż, odmaluje się, nie? Um, w rzeczywistości nie ma takiego jaskrawego dzióbka, ale no i tak wygląda <laughs> słodko. Ostatnią przeróbką jest Springtrap. Um, tak. Jest on moją najgorszą przeróbką, ale i tak go bardzo lubię. I ma jaśniejszy kolor ogólnie. I no, no. <laughs> Dobrze, to ja będę się z wami żegnała, tylko tyle chciałam wam pokazać. A więc no, pa pa i do kolejnego filmu. Mua, buzi! <laughs>